Piątek, 5 listopada, Mikołaj Gwoździowski, zapraszam na wydarzenia. Tarnobrzeżanie znów nie zawiedli. W trakcie tradycyjnej kwesty na rzecz odbudowy zabytkowego cmentarza w Miechocinie blisko 60 wolontariuszom udało się zebrać ponad 20 tysięcy złotych. Cmentarz na Piaskach w Miechocinie. Na rzecz tej zabytkowej, XVIII-wiecznej nekropolii już po raz 23 zorganizowana została kwesta przeprowadzona w trakcie Święta Wszystkich Zmarłych. Po roku przerwy spowodowanej pandemią wolontariusze z puszkami znów stanęli przy bramach trzech tarnobrzeskich cmentarzy: parafialnego, miechocińskiego oraz wojskowego, a mieszkańcy odwiedzający groby swoich bliskich po raz kolejny wykazali się wielką hojnością.
Po rocznej przerwie udało nam się zebrać 20,5 tysiąca złotych, a więc mniej więcej to, co w ostatnich dwóch latach przed pandemią, więc jestem ogromnie, ogromnie zadowolony i chcę podziękować wszystkim tym, którzy tak hojnie obdarzyli naszą inicjatywę. Chcę podziękować wszystkim wolontariuszom, którzy stali u bram tarnobrzeskich cmentarzy. Bardzo się cieszę, że mówię, że mimo tej rocznej przerwy ludzie, i takie zresztą były odczucia w dyskusji, kiedy ludzie wrzucali pieniążki, mówili, że dobrze, że wróciliśmy z tą kwestą. Większość ludzi już miało przygotowane pieniądze, żeby wrzucić do puszek, więc to okazuje się, że stało się taką ważną tradycją.
Od początku trwania kwesty na rzecz odbudowy miechocińskiego cmentarza zebrano ponad 200 tysięcy złotych. Pieniądze zostały przeznaczone m.in. na odnowienie zabytkowych nagrobków, odbudowę muru, a także odrestaurowanie cmentarnej kaplicy. Organizatorzy zbiórki już wiedzą, na co zostaną przeznaczone środki zebrane w tym roku.
Parę miesięcy temu podpisaliśmy umowę na renowację trzech takich bardzo ważnych pod względem artystycznym nagrobków i cena renowacji jednego to jest w granicach 20 tysięcy złotych, a więc to mniej więcej pokazuje skalę potrzeb. Myślę, że na dwa nagrobki uda nam się te pieniądze przeznaczyć i te dwa nagrobki na przyszły rok zrobić.
W tegoroczną kwestę na rzecz cmentarza na Piaskach włączyło się ponad 60 osób. W podzięce za ich zaangażowanie, a także hojność darczyńców, w Dzień Zaduszny Szkoła Podstawowa nr 6 w Tarnobrzegu zorganizowała tradycyjne widowisko słowno-muzyczne, jakie odbyło się na Miechocińskiej nekropolii.
Jak myśl sprzed lat, jak Lat wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Chcieliśmy w naturalny sposób, taki zupełnie oczywisty, zwrócić uwagę wszystkich mieszkańców, wszystkich w ogóle żyjących ku rzeczom wiecznym, ku pewnej ostateczności, ku jakiejś transcendencji. Stąd też zrobiliśmy to na zasadzie pewnego, może nawet i kontrapunktu, ponieważ warstwa muzyczna to akordeon, instrument rzadki, no i pianino elektryczne, dwa utwory Astora Piazzolli w 100. rocznicę urodzin. Przede wszystkim chcieliśmy, aby nie za bardzo też uwznioślić ten dzisiejszy dzień, aby wszyscy, stąd też jest ten tytuł, Niebo złote ci otworzę, aby kierować się ku wieczności, ale jednak mocno trzymać się ziemi i być osadzonym tutaj.
Gdy wszyscy święci idą do nieba, to święty Piotr na saksofonie gra. Małe aniołki stukają w stołki, a Magdalena tańczy cza, cza, cza.
Dopełnieniem muzycznej części widowiska była prezentacja wierszy księdza Wiesława Jurka, wikariusza miechocińskiej parafii.
Jestem reżyserem. W moim nowym albumie zabrakło miejsca dla kiedyś ładnej fotografii. Podobno w momencie śmierci życie przemyka jak bardzo krótki film.
Jak co roku w okresie Święta Zmarłych funkcjonariusze policji czuwali nad bezpieczeństwem uczestników ruchu drogowego, prowadząc działania pod nazwą Znicz. Na drogach Tarnobrzega i powiatu tarnobrzeskiego nie odnotowano groźnych wypadków, pojawili się jednak nietrzeźwi kierowcy.
Działania pod nazwą Znicz blisko 90 policjantów rozpoczęło 29 października i trwały one do 2 listopada. W tym czasie mundurowi ujawniali i eliminowali nieprawidłowe zachowania uczestników ruchu drogowego. Dbali również o płynność ruchu w pobliżu cmentarzy i na drogach dojazdowych do tych miejsc.
W trakcie tej pięciodniowej akcji policjanci wylegitymowali 437 osób. Zostało skontrolowanych 127 kierowców.
W tym czasie ujawniliśmy 152 wykroczenia, z czego 63 dotyczyło przekroczenia dozwolonej prędkości. Trzech kierowców straciło uprawnienia za przekroczenie prędkości w obszarze zabudowanym.
Jak informuje podinspektor Beata Wrona, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Tarnobrzegu, w tym czasie nie odnotowano wypadków drogowych. Funkcjonariusze byli wzywani do 8 kolizji. Niestety, mimo wielu apeli, na drogi wyjechali nietrzeźwi kierowcy.
W trakcie trwania akcji Znicz policjanci wyeliminowali z naszych dróg 9 kierowców, którzy mimo pitego alkoholu wsiedli za kierownicę pojazdów. Rekordzistą okazał się 32-latek, który kierował osobowym Fordem. Badanie alkomatem wykazało w jego organizmie blisko 3 promile alkoholu. Niestety do tych osób dołączyły również dwie nietrzeźwe kobiety.
Jedna z nich, jadąc na rowerze, pijana wjechała w innego rowerzystę.
Koronawirus, braki kadrowe, widmo zamknięcia kluczowych oddziałów. To część problemów, z jakimi obecnie musi się borykać Szpital Wojewódzki w Tarnobrzegu. Jaka będzie przyszłość lecznicy w nadchodzącym 2022 roku? Czwarta fala pandemii koronawirusa powoli nabiera tempa. Wzrost zakażeń znacznie wpłynął na funkcjonowanie tarnobrzeskiego szpitala, w którym liczba tzw. Covidowych łóżek została w ostatnich dniach podwojona.
W tej chwili szpital dysponuje 44 łóżkami dla pacjentów zakażonych, plus 5 łóżek dla pacjentów z niewydolnością oddechową i są jeszcze łóżka na sorze dla pacjentów z podejrzeniem zakażenia. Ponad połowa tych łóżek jest zajętych. Ponad 90% liczymy, że jakieś około 95, powyżej 95% są to osoby niezaszczepione. Niektóre osoby deklarują, że to był błąd z ich strony, że przy najbliższej okazji się zaszczepią. Natomiast niektórzy twierdzą, że nie, nie, bo nie.
Pomimo rozwoju sytuacji epidemicznej, Szpital Wojewódzki w Tarnobrzegu stara się funkcjonować normalnie. Wszystkie oddziały przyjmują pacjentów, a także wykonywane są zabiegi planowe. Pewne ograniczenia objęły jedynie odwiedziny pacjentów.
Odwiedziny są wstrzymane, czasowo są wstrzymane, natomiast nie są wstrzymane całkowicie. Dla pacjentów, dla rodzin pacjentów w ciężkich stanach umożliwiamy. Umożliwiamy w każdej chwili odwiedzenia pacjentów. Oczywiście przestrzegamy tej zasady, żeby pacjent był Zaszczepiony, ewentualnie wymazany. Natomiast jeśli stan pacjenta jest krytyczny, umożliwiamy również rodzinom niezaszczepionym.
Poza sytuacją epidemiczną, tarnobrzeska lecznica boryka się także z problemami kadrowymi. Szczególne trudności w tym zakresie mogą spotkać oddział chorób wewnętrznych.
W tej chwili faktycznie sytuacja jest troszeczkę skomplikowana, ponieważ dwójka lekarzy złożyła wypowiedzenie. Natomiast w chwili obecnej oddział interny pracuje normalnie, przyjmuje pacjentów normalnie. Rozmowy z tymi lekarzami, którzy złożyli wypowiedzenia, trwają i myślę, że jakiś czas jeszcze potrwają. Ja nie przesądzałbym tutaj sprawy, że sprawa jest już zamknięta. Ja jestem dobrej myśli. Na pewno nie jest moją intencją ograniczać ani zamykać łóżka na oddziale wewnętrznym, ponieważ jest to jeden z podstawowych działów i jest bardzo duże zapotrzebowanie na tego typu usługi.
Problem z brakiem personelu dotknął również oddział chirurgii dziecięcej.
Jeśli chodzi o chirurgię dziecięcą, w tej chwili lekarze złożyli wypowiedzenia z pracy. To znaczy jedna lekarka <clears throat> przechodzi na emeryturę, kończy pracę. Lekarz, długoletni ordynator oddziału, emeryt, również kończy pracę. Jeden lekarz, lekarka złożyła wypowiedzenie. No i praktycznie zostaje półtora etatu. No w takiej sytuacji nie jest możliwe, żeby ten oddział funkcjonował.
Wobec tego w planach dyrekcji szpitala chirurgia dziecięca od 1 stycznia 2022 roku miałaby funkcjonować jako chirurgia jednego dnia. Tarnobrzescy radni zdecydowali o podwyżce podatków od nieruchomości. Nowe stawki będą obowiązywały od 1 stycznia 2022 roku.
Propozycja uchwały w sprawie określenia stawek podatku od nieruchomości, nad którą debatowali radni podczas październikowej sesji Rady Miasta Tarnobrzega, zakłada przyjęcie tych stawek na poziomie maksymalnym określonych na 2020 rok.
Przyjmujemy dalej tą zasadę określenia stawek na poziomie maksymalnych sprzed 2 lat, z tym wyjątkiem, który dotyczy budynków handlowych o powierzchni powyżej 1000 m2. Tutaj proponujemy stawkę maksymalną na 2022 rok. Ta stawka została już wprowadzona w poprzedniej uchwale, która obowiązuje w tym roku. W zeszłym roku stawek podatku oprócz tej stawki związanej z budynkami handlowymi nie zmieniano.
Podstawą określenia stawek maksymalnych na dany rok podatkowy przez ministra finansów są wskaźniki podawane przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego.
Wskaźnik ten, który jest Przyjmowany do podatku od nieruchomości za pierwsze półrocze 2021 roku w stosunku do pierwszego półrocza 2020 roku wyniósł 3,6%. Rok wcześniej to było 3,9%. Skumulowana inflacja w związku z tym za te 2 lata, kiedy tych stawek nie podnosiliśmy, to jest 7,64%. No obecnie te wskaźniki inflacji są już nieco wyższe, bo to już jest prawie 6% inflacja konsumencka, przy inflacji producenckiej już mamy ponad 10%. No niestety te prognozy pokazują, że wskaźniki inflacji będą jeszcze niestety rosły.
Projekt uchwały zakłada ten wzrost poniżej 4%. Jest on zatem, jak informuje Mateusz Bąk, naczelnik Wydziału Podatków w Urzędzie Miasta Tarnobrzega, znacznie niższy niż obecne wskaźniki inflacji.
Wskaźniki podawane przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego. Wskaźnik ten, który jest
Warto podkreślić, że wpływy z podatku od nieruchomości są największym źródłem dochodów własnych. Po wprowadzeniu wyższych stawek, zgodnie z szacunkami, wzrosną one o blisko 600 tysięcy złotych. Oto szczegółowe zestawienie stawek. Podatek od gruntów związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej wzrośnie z 91 do 95 groszy, podatek gruntowy z 48 do 50 groszy, z kolei podatek od budynków mieszkalnych z 77 do 81 groszy, a od budynków związanych z prowadzeniem działalności z 23 zł 10 groszy do 23 zł 90 groszy. Stawka od dużych budynków handlowych z 24 zł 84 groszy wzrośnie do 25 zł 74 groszy za metr kwadratowy. Za przyjęciem uchwały zagłosowało ostatecznie 12 radnych, 5 było przeciw, 3 wstrzymało się od głosu.
Za 12 radnych wstrzymujących się przeciw, 5 radnych wstrzymujących się 3 głosy.
Znamy oferty cenowe, jakie zostały złożone do przetargu na odbiór, transport i zagospodarowanie odpadów komunalnych z terenu Tarnobrzega. Czy mieszkańcy będą więcej płacić za śmieci?
Obecnie tarnobrzeżanie za śmieci płacą miesięcznie 26 zł od osoby. Takie stawki obowiązują do 31 grudnia 2021 roku. Co dalej? 29 października otwarto oferty w nowym przetargu na odbiór i zagospodarowanie odpadów z terenu miasta, który został ogłoszony na 3 lata. Wpłynęły dwie. Jedną złożyło sandomierskie Santa Eco, obecny odbiorca odpadów, drugą tarnobrzesko-zabrzańskie konsorcjum z udziałem FCC.
Oferta Santa Eco opiewa na 32 miliony 158 tysięcy i to generalnie przekłada się na stawkę dla mieszkańców na niecałe 26 zł, 25,80. Natomiast oferta FCC jest niższa i to jest niespełna 31 milionów. To z kolei po takim prostym przeliczeniu opiewa, daje stawkę dla mieszkańców niecałe 25 zł, czyli tam 24,90.
Ale musimy mieć świadomość, że bez względu na to, która z tych ofert zostanie ostatecznie wybrana, bo w tej chwili badamy te oferty, należy doliczyć jeszcze koszty administracyjne, czyli koszty wynagrodzeń, jak również koszty odbioru odpadów, czy tam przewozu odpadów wielkogabarytowych, koszty również, które ponosimy, odbierając leki w aptekach.
Zaproponowane przez oferentów stawki są zbliżone do ubiegłorocznych.
Przetarg został ogłoszony na 3 lata, więc średnio to przy ofercie FCC to wychodzi 10 milionów 300 rocznie, przy ofercie Santa Eco to wychodzi 10 milionów 700 i oferta FCC, co ciekawe, jest niższa niż oferta Santa Eco w roku ubiegłym. Oferta Santa Eco jest niewiele wyższa niż oferta tej samej firmy rok temu.
Obecne oferty można powiedzieć, że są zatem korzystniejsze. Czy przełoży się to na ceny za śmieci? Jak zapowiada Piotr Pawlik, naczelnik Wydziału Gospodarki Komunalnej i Środowiska w Tarnobrzeskim Magistracie, tym razem stawka nie powinna się znacząco zmienić.
Jeśli zostanie wybrana oferta niższa, czyli oferta FCC, na pewno nie będzie podwyżki opłaty. Jeśli ostatecznie zostanie wybrana oferta Santa Eco, bo tak naprawdę jeszcze nie wiemy, która oferta zostanie wybrana, bo niższa oferta może mieć pewne braki, ale bez względu na to, która oferta zostałaby wybrana, to podwyżki na chwilę obecną nie będzie.
Warto podkreślić, że wybór oferty nie nastąpi wyłącznie w oparciu o kryterium ceny. Ta stanowiła 60% wartości przetargu, przy czym tylko ona jest liczona do wysokości obliczanej stawki. 40% to warunki dodatkowe.
To były dwa standardowe, które mieliśmy w roku ubiegłym, czyli zatrudnienie dodatkowych osób z terenu miasta Tarnobrzega i tam najwyżej promowane było zatrudnienie 3 dodatkowych osób przez firmę. Był również warunek posiadania małego pojazdu do odbioru odpadów. Na terenie miasta mamy niektóre ulice dosyć wąskie, gdzie taki po prostu samochód był niezbędny. Kolejnym warunkiem była odległość, czy też położenie bazy magazynowej. Najwyżej punktowane było zadeklarowanie położenia tejże bazy na terenie miasta. I czwartym punktem było położenie instalacji, do której będą przekazywane odpady w celu zagospodarowania. I tutaj najwyżej punktowana była sytuacja, w której baza jest na terenie miasta. Kolejna, to było 10 punktów, 5 punktów było za bazę do 30 km i powyżej 30 km było 0 punktów.
Ten ostatni zapis, gwarantujący dodatkowe punkty za posiadanie instalacji komunalnej na terenie Tarnobrzega, wywołał wiele kontrowersji wśród radnych. Ich zdaniem już na starcie faworyzuje to jednego z oferentów, FCC.
Nie zmienia to faktu, że kwotowa oferta FCC i tak jest niższa, więc ta punktacja w żaden sposób nie, dodatkowa punktacja nie wpłynęła na rozstrzygnięcie przetargu. Natomiast w związku z tym, że ten warunek był poruszany jako warunek kontrowersyjny na sesji Rady Miasta, ja po raz kolejny chcę powtórzyć, że To był warunek określony jako warunek środowiskowy i jego celem, zresztą takie są orzeczenia wyroku Krajowej Izby Odwoławczej, jest to warunek jak najbardziej zgodny z prawem. Jego celem było zmniejszenie emisji do środowiska, czyli im krócej wozimy odpady, tym mniej trujemy środowisko. Natomiast niewątpliwie im krócej i im niższe, mniejsze, krótsze trasy przejadą samochody z odpadami, tym to niewątpliwie wpływa na również to, że oferta jest niższa. No i to też widzimy po prostu w ofertach złożonych przez firmy.
Obecnie obie oferty są sprawdzane, następnie zostanie wyłoniony zwycięzca przetargu.
Rozpoczął się sezon grzewczy, a zatem wzrasta zagrożenie zatruciem tlenkiem węgla, czadem. Kominiarze podpowiadają, jak zapobiec tragediom. Ta wiedza może uratować życie.
Tlenek węgla, zwany cichym zabójcą, to gaz toksyczny, który bardzo szybko łączy się z hemoglobiną, blokując dostarczanie tlenu do organizmu. Już niewielkie jego stężenie może spowodować złe samopoczucie, utratę przytomności, a nawet śmierć. Do zatruć dochodzi najczęściej tam, gdzie zamontowane są piecyki gazowe. Tragediom można jednak zapobiec. Nad bezpieczeństwem czuwają kominiarze, ale i od nas wszystkich wymagana jest rozwaga.
Najważniejsza sprawa to jest konserwacja urządzeń grzewczych. To jest pierwsza rzecz. Następna rzecz, przeglądy kominiarskie, żeby tego nie zaniedbywać. My nie przychodzimy po to, bo mamy, nie wiem, takie widzimisię, tylko chcemy, żeby Państwo czuli się bezpiecznie. No i też również ważna sprawa, żeby wszystkie sugestie ze strony kominiarzy, które są w czasie przeglądu wysuwane, żeby sobie wziąć do serca i do tych uwag się stosować. Przede wszystkim chodzi o to, żeby w momencie użytkowania urządzenia grzewczego, jakim jest piecyk gazowy, zapewnić dostęp, dopływ powietrza zewnętrznego. W ilości niezbędnej do tego, żeby wentylacja grawitacyjna mogła pracować, ale również niezbędnej do spalania gazu.
Spółdzielnie mieszkaniowe w Tarnobrzegu regularnie od kilku lat likwidują piecyki gazowe w swoich zasobach lokalowych i podłączają mieszkania do miejskiej sieci ciepłowniczej. TSM do tej pory zlikwidowała blisko 2700 piecyków gazowych. U niektórych lokatorów pojawia się jednak obawa, że w związku z podłączeniem do centralnej ciepłej wody będą musieli płacić wyższe rachunki.
Tutaj taki apel, jeżeli w bloku są wymieniane piecyki, są likwidowane piecyki, jest doprowadzona centralna ciepła woda użytkowa, żeby nie bać się tej zmiany. Chyba zdrowie ludzkie i życie jest bezcenne, więc nie trzeba patrzeć na parę groszy, że będzie parę groszy drożej bądź nie, tylko trzeba ten piecyk zlikwidować. To jest duży plus, że spółdzielnie, obydwie spółdzielnie tarnobrzeskie wzięły się za to i te piecyki są likwidowane.
Łazienki, w których wciąż jeszcze zamontowane są piecyki gazowe, warto wyposażyć w czujnik czadu.
Czujka czadu też zapewnia w jakimś stopniu bezpieczeństwo, poinformuje nas o tym, że jest zagrożenie. Wtedy bezzwłocznie należy pomieszczenie opuścić, mieszkanie przewietrzyć, wyłączyć dopływ gazu i czekać na przyjazd służb, żeby potwierdziły, czy urządzenie jest bezpieczne, czy też nie.
Czujnik dobrze jest zamontować na wysokości oczu, aby cały czas kontrolować wskazanie tlenku w pomieszczeniu pokazywane na wyświetlaczu.
I na dzisiaj to już wszystko. Zaraz po wydarzeniach zapraszam Państwa na sport, programy bardzo kulturalnie i pytamy wprost. A we wtorek, 9 listopada o godzinie 17:15 na program Oko Reportera, a także kolejny odcinek z cyklu Nasza Historia. Zachęcamy do śledzenia naszej strony internetowej oraz profilu na Facebooku, gdzie na bieżąco informujemy o tym, co się dzieje w mieście i regionie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.